Siemacie. Łażę sobie z aparatem po lokalnym parku. Tuż przed zachodem słońca. Może zostanę i zrobię zachód. A tak ogólnie to, to jest z dziką ptaszyzną. Właśnie pstrykałem kormorany. Z daleka co prawda, ale zawsze kormorany i te ich obsrane miejscówki. A kiedyś powiesiłem tutaj puszkę. Co prawda tylko jedną. No ale widziałem, że jest. Będę wracał, to ją zabiorę. Zobaczę, coś, coś się naświetliło. To bardziej tak z tego co pamiętam, to miały być same zachody słońca i to nawet nie od zimy. Chodziło mi o odbicia w wodzie. A poza tym, jak widać za mną, powoli wiosna się budzi. Zaczynają kwiaty kwitnąć. Pączków na drzewach jeszcze nie widać, ale uwierzcie mi, że będą. Poza tym, no jak widzicie, to jest Dipping Lakes. Jest tutaj kilka takich fajnych, niewielkich jeziorek. Bardzo przyjemne miejsce do spędzania wolnego czasu. Nie mogę powiedzieć, że ciche, bo ptaszydeł to tutaj jest od groma i wszystkie się drą po swojemu. Chociaż ja to lubię. Napstrykane. Myślę, że ze trzy się udały ze stu pięćdziesięciu na karcie. A puszkę mam tutaj. Czarne tło, to znaczy, że jestem w biurze. A, jestem w domu. Puszka z, puszka z parku, czy też rezerwatu. Zauważyłem, że jest lekko zardzewiała dziurka, ale mam nadzieję, że tym razem się udało. Cięcie przeszło gładko. Werble.
Coś jest. Nie widzę odbić. Myślałem, że będą odbicia, ale niestety nie ma. I ta tablica trochę mi za bardzo wyszła, z tego co widzę. Ale nic się nie stało. Będą następne. To miały być same zachody, więc są. Fajnie wyszło. Dzięki za kciuczka. Na razie się z wami.
Yeah, I, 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 yeah, I, yeah, I.